Słuchasz podcastu dla lekarzy. Bez fartucha. Zrelaksuj się, odłóż stetoskop i posłuchaj.
Dzień dobry, Anna Robak-Reczek. Witam w podcaście dla lekarzy Bez Fartucha. Jest z nami dzisiaj pani profesor Alina Kuryłowicz, specjalistka w dziedzinie endokrynologii, diabetologii i chorób wewnętrznych. Pani profesor na co dzień pracuje między innymi w Klinice Chorób Wewnętrznych i Gerontokardiologii CMKP w Szpitalu Orłowskiego w Warszawie, gdzie prowadzi pracownię leczenia otyłości i to nie jest przypadek, że dzisiaj się spotykamy, bo właśnie o tym będziemy mówić. Pani profesor prowadzi także badania naukowe w Instytucie Medycyny Doświadczalnej i Klinicznej Polskiej Akademii Nauk.
Witam Państwa serdecznie. To wszystko o mnie, zgadza się, to ja.
No właśnie, otyłość. Temat znowu jeden z takich, które poruszane są od prawa do lewa, pełen mitów, przez które fakty bardzo mają duży problem chyba się przebić. I o tym spróbujemy dzisiaj porozmawiać, te mity troszeczkę poukładać w właściwej kolejności i na właściwe miejsca. No i pierwsze moje takie pytanie to otyłość, czy to jest choroba, czy wybór? Bo wciąż wiele osób uważa, że to jest kwestia przecież tylko dobrej woli naszej. Czy będziemy otyli, czy nie.
No więc to chyba jest taki najpotężniejszy i najtragiczniejszy mit dotyczący otyłości. W takich badaniach warszawiaków robionych 2 lata temu oceniono, że 70% dorosłych osób uważa, że otyłość to jest wybór, tak? Ludzie mają nadmierną masę ciała, bo chcą, tak?
Mhm.
Bo nie chcą się ruszać, wolą siedzieć, wolą jeść więcej.
Mhm.
Otóż nie, no nie ma.
70%? Ja coś...
Naprawdę, naprawdę, to jest przerażające. Taki był sondaż robiony przez Holi, taką internetową klinikę zdrowia i takie właśnie wyszły dramatyczne zupełnie wyniki.
Mhm. Mhm.
Wyniki, które mnie przeraziły, bo wydaje się, że wszem i wobec mówimy o otyłości, o tym, że to jednak jest choroba.
Mhm.
Gdyby to było wszystko takie proste, to wystarczyłoby faktycznie mniej jeść, więcej się ruszać i mielibyśmy w ogóle chorych na otyłość.
Mhm.
A to jest poważna, przewlekła choroba, która nie ma tendencji do samowyleczenia, bo nikt się sam z dobrą wolą, czy to nie wiem, upływem czasu z otyłości nie wyleczy.
Mhm.
Choroba, której istotą jest tak naprawdę zmiana, która zachodzi w funkcjonowaniu tkanki tłuszczowej. Tkanka tłuszczowa zaczyna u chorych z otyłością działać na ich niekorzyść. Ona, my mówimy, że jest dysfunkcyjna, czyli nieprawidłowo działająca i produkuje szereg różnych substancji, które zatruwają cały organizm.
Mhm.
W toku tych wszystkich procesów związanych z otyłością i pod wpływem tych substancji produkowanych przez tkankę tłuszczową dochodzi do też rozregulowania poczucia głodu i sytości.
Mhm.
Te ośrodki w głowie zaczynają inaczej działać, inaczej odbierać bodźce. Trudniej jest uzyskać to uczucie nasycenia.
Mhm.
Głód właściwie towarzyszy naszym pacjentom cały czas i oni tkwią w takim, można powiedzieć, błędnym kole. Nie są w stanie przerwać tego błędnego koła, nie są w stanie właśnie Zacząć jeść mniej, więcej się ruszać i zmienić czegoś w swoim życiu, jeżeli ktoś nie poda im ręki.
Mhm. To jest bardzo okrutne w takim razie, że nasze własne komórki jakby działają przeciwko nam w tej chorobie, tak, że są...
Tak, ja lubię nazywać otyłość chorobą zbuntowanych adipocytów, czyli zbuntowanych komórek tłuszczowych. No oczywiście, one najpierw muszą ją dostać jakiś bodziec i tym bodźcem zazwyczaj na początku jest nadmiar energii, która na początku jest kumulowana, ale w pewnym momencie ilość tych tłuszczy, trójglicerydów przekracza możliwości takie gromadzenia w adipocycie i wtedy on zaczyna źle pracować i właśnie produkować te wszystkie substancje, które zatruwają ciało naszych pacjentów.
Mhm. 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 A jaka jest definicja otyłości? Kiedy mam problemy z wagą, a kiedy to już jest otyłość?
Wszystko tak naprawdę sprowadza się do analizy składu ciała, bo my do rozpoznawania otyłości tak przesiewowo, no to wykorzystujemy wskaźnik masy ciała, czyli BMI.
BMI.
Rzecz w tym, że BMI nic nam nie mówi o składzie ciała, no bo to jest parametr wyliczony na podstawie wyłącznie wzrostu i wagi. Natomiast clue to jest to, żeby to ciało miało zdrowy skład.
Mhm.
Jeżeli w ciele mężczyzny więcej niż 25% stanowi tkanka tłuszczowa, a w ciele kobiety więcej niż 30% stanowi tkanka tłuszczowa, to mówimy o otyłości.
Mhm.
I BMI tutaj nie ma nic do rzeczy, bo kulturysta będzie miał fatalne BMI, a otyłe nie będzie w najmniejszym stopniu.
Mhm. Tak.
Natomiast mamy też taką populację osób, które w krajach anglosaskich nazywa się skinny fat, tak? Czyli to są osoby z prawidłowym BMI, ale wysokim odsetkiem tkanki tłuszczowej z małą masą mięśniową i one tak naprawdę metabolicznie są w takiej samej grupie ryzyka jak osoby z otyłością pierwszego stopnia albo taką już zaawansowaną nadwagą.
Mhm. Mhm. Czyli patrzymy na skład ciała, nie tylko na BMI.
Tak, no i oczywiście tutaj zderzamy się z problemem, że nie wszyscy mamy w gabinetach analizatory składu ciała, tak?
To jest... Mhm.
Ja mam tym bardziej w domu, no oczywiście mamy te, a chociaż te takie wagi komercyjnie dostępne zazwyczaj coś tam analizują, ale to, co zawsze warto zrobić, jeżeli mamy pacjenta, no tak powiedzmy sobie w wieku dojrzałym, średnim, czyli takiego, któremu zaraz się może przyplątać nadciśnienie albo cukrzyca, to prosto jest ocenić ryzyko tych powikłań kardiometabolicznych, mierząc obwód pasa.
Mhm. A już tym bardziej w domu. Mhm. Mhm. Mhm.
Obwód pasa, proste narzędzie, prosty pomiar, który przybliży nas do oceny ryzyka kardiometabolicznego, bo jeżeli u kobiety on wynosi powyżej 88 cm, a u mężczyzny powyżej 102, to już wiemy, oho, ta osoba prawdopodobnie ma zwiększoną kumulację tkanki tłuszczowej trzewnej, też szczególnie niekorzystnej z punktu widzenia wszelakich ryzyk i na tą osobę trzeba zwrócić uwagę, trzeba zachęcić ją do zmian w stylu życia, ale zrobić jej też screening w kierunku powikłań otyłości, przede wszystkim nadciśnienia, cukrzycy i zaburzeń lipidowych.
Mhm. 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 No właśnie, bo otyłość to nie jest jakby problem też sam w sobie, nie występuje pojedynczo, że to zbuntowane komórki, tylko to jest cały ten szereg powikłań, które za tym idą, tak? I to dlatego warto Ją brać pod uwagę jako chorobę do zwalczenia w pierwszej kolejności, tak?
Tak, bo tak naprawdę otyłość, no to zawsze powtarza pan profesor Bogdański, pierwszy prezes Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości, jest matką ponad 200 różnych innych chorób.
Mhm.
I gdybyśmy skutecznie zapobiegali nadwadze otyłości, skutecznie leczyli nadwagę i otyłość, to tych chorób byłoby zdecydowanie mniej.
Mhm.
I taka jakby okrutny element tej choroby otyłościowej polega na tym, że otyłość okrada naszych pacjentów z życia, z jakości życia krok po kroku bardzo podstępnie.
Mhm.
Nasi pacjenci z roku na rok się orientują, że mogą zrobić coraz mniej.
Mhm.
A tak naprawdę taką chwilę refleksji często mają dopiero, jak zredukują masę ciała. Wtedy dopiero orientują się, ile otyłość im zabrała.
Ile tracili? Mhm.
Tak, ja mam pacjentów, też trudno wierzyć, bo ja też przygotowuję pacjentów do operacji bariatrycznych, którzy mówią, czy zdaje sobie pani doktor sprawę, że ja przez 10 lat nie założyłam nogi na nogę.
Mhm.
Że pierwszy raz kupiłam sobie buty sznurowane, bo nie byłam w stanie zasznurować butów.
Mhm.
Pierwszy raz poleciałam samolotem na wakacje, bo bałam się zawsze, że nie zmieszczę się w fotel.
Mhm.
I to jest naprawdę okrutna choroba, która zabiera życie, okrada nas z jakości życia, no i skraca czas trwania tego życia.
Mhm. Bardzo. To kiedy powinna mi się zapalić taka czerwona lampka, że to już zmierza w złym kierunku, w kierunku choroby otyłościowej?
Oczywiście warto się regularnie ważyć, nie amokalnie, nie po posiłku, przed posiłkiem, tak, ale raz w tygodniu warto sobie tą masę ciała kontrolować.
Mhm. <laughs> Nie rano, wieczorem. Mhm. Mhm.
A przynajmniej raz w miesiącu. Raz w tygodniu myślę, że to byłoby tak bardzo, bardzo rozsądnie.
Mhm.
No i robić co pewien czas badania okresowe. Badania okresowe takie na przykład w ramach pakietu Moje Zdrowie, który teraz jest bardzo, bardzo powszechnie reklamowany i dobrze, że jest reklamowany, bo czasami, tak jak powiedziałam, sama waga nam nie powie o tym, że to ryzyko metaboliczne wzrasta, a jak co pewien czas sobie oznaczymy poziom glukozy, cholesterolu, to zorientujemy się, że niby ważę tyle, ile powinienem, a te parametry są nieprawidłowe.
Mhm. Tak. Mhm.
Może warto zbadać sobie skład ciała, zobaczyć, czy aby na pewno jestem tak zdrowy, jak mi się wydaje.
Mhm. I ten centymetr krawiecki, tak? Też na...
Centymetr krawiecki, bardzo, bardzo dobre narzędzie i te punkty odcięcia 88 i 102 warto zapamiętać. Dodam, że idealnie to jest oczywiście, jakbyśmy każda kobieta miała obwód pasa poniżej 80, a każdy mężczyzna poniżej 94 centymetrów, ale to już są bardzo wyśrubowane punkty odcięcia, ale warto o nich pamiętać też.
Mhm. Mhm. Tak, zwłaszcza w dojrzałym wieku to już mogą być dość wyśrubowane punkty.
Zwłaszcza w dojrzałym wieku, tak, tak.
To jeszcze tylko taka praktyczna wskazówka, w którym miejscu mierzyć ten pas?
No idealnie, uwaga, uwaga, w połowie odległości między łukiem żebrowym a talerzem biodrowym, ale tak naprawdę mierzymy gdzieś na wysokości pępka.
Mhm. Mhm.
Tak jest też najwygodniej.
Dobra, to mamy praktyczne wskazówki, wiemy, jak samemu się kontrolować i też czuwać nad tym, czy wszystko idzie w dobrym kierunku. Co może tej otyłości sprzyjać? Czy to jest genetyka, czy to jest środowisko, czy Czy jakby jakie są proporcje? Bo rozumiem, że jak gdzieś kiedyś usłyszałam takie określenie, że genetyka, ale niekoniecznie, ale to jest bardziej kulturowo dziedziczone niż genetycznie.
Tak, nawet mówimy częściej o genetyce stołu, prawda?
Tak.
Czyli o pewnych nawykach, które dziedziczymy po naszych rodzicach.
Mhm.
Z tą genetyką to jest dosyć przewrotna sytuacja. Faktycznie mamy takie rzadkie przypadki otyłości spowodowanej mutacją jakiegoś genu albo ubytkiem jakiegoś fragmentu chromosomu, ale to jest w ogóle promil wszystkich przypadków otyłości.
Mhm.
Natomiast większość przypadków otyłości to jest tak zwana otyłość pierwotna albo jeszcze paradoksalnie nazywana prostą, chociaż tu nic prostego nie jest.
Hmm.
I tutaj genetyka ma o tyle znaczenie, że jest to taki bagaż też odziedziczony po przodkach, bo tak historycznie, o tym mówi tak zwana teoria wędrującego genotypu, że mieli szansę przeżyć tylko ci z naszych przodków, którzy byli w stanie skumulować energię między okresami polowań.
Mhm.
Wtedy, kiedy żywność była dostępna, tylko od czasu do czasu.
Mhm.
Ci, co nie potrafili skumulować energii, wymierali.
Nie przeżywali. Mhm.
No, nie było innej opcji. No i oczywiście z pokolenia na pokolenie selekcjonowały się te geny, które sprzyjały kumulacji energii.
Mhm.
Polska była też areną przecież licznych wojen, najazdów i też czas głodu to była powszechna historia, tak?
Mhm.
W naszej kulturze przez ostatnie wieki. Więc my mamy też taką predyspozycję, no, do kumulowania energii, bo tak nam w tłuszczu, absolutnie tak.
Do kumulowania energii w tłuszczu.
No i teraz tak, mamy te geny, które nam pozwalały przeżyć i one nagle zderzyły się z powszechną dostępnością taniej, wysoko przetworzonej, wysokokalorycznej i potwornie smacznej żywności. I to jest to, co spowodowało, że nagle te geny, które miały nas chronić, obróciły się przeciwko nam.
Mhm. Przyczyny już nie ma, głodu już takiego w takiej postaci nie ma, a geny działają jakby na starych zasadach.
Tak, no i poza tym oczywiście ja absolutnie jestem orędowniczką wszelkiego postępu, również jeżeli chodzi o ułatwianie sobie życia, ale prawda jest taka, że dzięki różnym inteligentnym, przewrotnie nazywanym inteligentnym rozwiązaniom, my wydatkujemy dużo mniej energii na codzienne czynności.
Mhm. Mhm.
No, kto nie ma odkurzacza takiego, który sam sprząta, nie chce używać nazwy firmowej, tak?
Mhm.
Ale to jest to marzenie każdej kobiety, ja się nie dziwię, tak?
No, pewnie, tak samo jak na duże, chociażby dokładnie na duże odległości też raczej nie pójdziemy na piechotę 3 dni do sąsiedniego miasta, tylko wsiądziemy w samochód.
<laughs> Pralka chociażby, prawda? No to jakby tak. Oczywiście tak i to jest to. Więc mamy z jednej strony dużo energii w żywności i mało ruchu. No i to musiało się skończyć katastrofą.
Mhm. Tym bardziej musimy się w takim razie wrócić do tego, że kontrolować się. Jaki lekarz, jakiej specjalizacji leczy otyłość? Bo pracownia taka jak pani profesor, no to nie jest chyba poradnia.
Taka poradnia, tak, to są poradni jest mało i tak naprawdę to jest też taka kwestia, że nie mamy w katalogu też placówek medycznych oficjalnie przez NFZ jakby dostarczanych takiej w ogóle jednostki jak poradnia leczenia otyłości.
Mhm.
Mamy poradnie tylko te.
Zajmujące się tylko tym, tak?
Mamy poradnie metaboliczne, diabetologiczne, endokrynologiczne, ale tak naprawdę to taka cała kampania, którą tworzymy w ramach Polskiego Towarzystwa Leczenia Otyłości, zmierza ku temu, że wszystkie ręce na pokład.
Mhm. Mhm.
Jeżeli mówimy o tym, że na nadwagę i otyłość choruje mniej więcej 60% dorosłych Polaków, to nie ma szansy, żeby byli leczeni przez endokrynologów i diabetologów.
Mhm.
Każdy, kto leczy pacjentów, powinien zwracać uwagę na to, czy ten chory, chora nie ma nadmiernej masy ciała i przynajmniej powinien zagaić w rozmowie, nawet jeżeli ten chory przychodzi, no ortopedzi to akurat są w tym dobrzy, tak?
Mhm.
<laughs> Bo lubią mówić o tym, że proszę schudnąć, tak? To jest jakby podstawowa sprawa, ale jeżeli przychodzi z jakimkolwiek innym problemem, nawet niech to będzie zapalenie spojówek, to warto zwrócić uwagę na to, że ta nadmierna masa ciała będzie szkodziła po prostu.
Mhm. Tak jak pani profesor mówiła, że to jest, o czym z kolei mówił profesor, że to jest przyczyna przynajmniej 200 innych chorób, tak? Czyli nawet może być tak, że usunięcie tej pierwotnej przyczyny, czyli otyłości, pomoże w leczeniu tego, z czym pacjent przyszedł, tak rozumiem?
No zdecydowanie tak.
Czyli to chyba...
I w ogóle takim celem, clue leczenia choroby otyłościowej to wcale nie jest redukcja kilogramów.
Mhm.
Tak naprawdę chodzi o to, żeby poprawić jakość życia.
Mhm.
Ja się zawsze mówię tak, że ja chcę, żeby pan żył długo, zdrowo i szczęśliwie. O to mi chodzi. A kilogramy to tylko liczba. Oczywiście pacjenci przywiązują do tego dużą wagę, ale my wiemy, że jak pacjent zredukuje masę ciała o 10-15%, to natychmiast mu się poprawia kontrola ciśnienia, można go wyleczyć ze stanu przedcukrzycowego, ma lepsze lipidy, ma mniej stłuszczoną wątrobę, więc odnosi szereg korzyści, no pomijając fakt, że każdy pacjent powie, Boże, jak ja się wreszcie dobrze czuję.
Mhm. Mhm.
No to jest podstawowa sprawa, ta jakość życia.
Tak, mogę dalej pójść, wyżej wejść, wygodniej usiąść.
Nadążam za wnuczkiem, to są takie bardzo codzienne rozmowy, które prowadzę z moimi pacjentami.
Mhm. Tak. Nadal. Jednym z tych popularnych właśnie mitów, o których już zaczęłyśmy trochę od tego, jest to, że wystarczy mniej jeść, tak? I więcej się ruszać i to już załatwi wszystkim problem. Ale jednak na niektórych to nie działa. Albo nie wiem, czy to właśnie, czy to jest ta grupa szczególnie oporna na leczenie, czy tak naprawdę jakieś błędy popełniamy, przyjmując zasadę mniej jeść, więcej się ruszać. Po prostu jemy mniej, ale na przykład gorszych rzeczy, albo jemy nie tak. Jak sobie trochę samemu zacząć radzić z tym ograniczeniem i jedzenia, i wdrożeniem większej liczby ruchu?
Więc to jest tak, że dość często mam teraz do czynienia, zwłaszcza pracując w dużym mieście, z pacjentami, którzy jedzą bardzo zdrowo, jeżeli chodzi o skład posiłków, naprawdę, natomiast jedzą za dużo.
Mhm.
A deficyt kaloryczny po prostu jest potrzebny do tego, żeby redukować masę ciała.
Mhm. Mhm.
Tylko też oczywiście trzeba mądrze ten deficyt rozplanować. On nie może być zbyt radykalny. My mówimy o redukcji zazwyczaj na poziomie 500-700 kalorii i to jest taka redukcja, którą jesteśmy w stanie sobie naprawdę rozsądnie przeprowadzić.
Mhm.
Absolutnie żadna kobieta nie powinna lądować na diecie poniżej 1500 kalorii. Internet huczy od takich przecież postów i głodówek.
Tak.
Mężczyzna 1800-2000 to jest tyle, ile powinien jeść, bo nasze ciało nie lubi gwałtownych zmian. To dlatego Dlaczego tak trudno jest wielu pacjentom skutecznie i trwale zredukować masę ciała, wynika z tego, że testowali wcześniej na sobie różne metody.
Mhm. Mhm.
Posty, właśnie głodówki, 600 kalorii, 500 kalorii. No, to sprawiło, że organizm już wie, że może być narażony na takie wyzwanie i jak tylko zaczynamy przycinać mu, nawet rozsądnie, tak, kalorie, to on uruchamia wszystkie mechanizmy kompensacyjne i się broni.
Mhm.
No, on
Wchodzi w ten stan, jakby jest głód, zbieramy.
tak, zbieramy energię, zbieramy energię.
Mhm.
No i to są te wszystkie osoby, które nie są w stanie na takiej rozsądnej diecie, bo nawet nie lubimy słowa dieta, tak?
Mhm.
Po takiej rozsądnej modyfikacji stylu życia zredukować więcej niż 2-3 kilogramy, bo to ciało przećwiczone po prostu nie ma rady.
Mhm. Wie już, co może go czekać, więc nie będzie tutaj współpracowało tak łatwo.
Więc pierwsza zasada to taka, nie unikajmy gwałtownych cięć, unikajmy monodiet.
Mhm. Mhm.
Raczej próbujmy jeść w sposób taki zbilansowany. Niech w tych posiłkach będzie wszystko, czego nasze ciało może potrzebować.
Mhm.
A jeżeli chodzi o aktywność, to bardzo często moi pacjenci działają na zasadzie zrywów. 1 stycznia siłownia 5 razy w tygodniu.
Mhm. Karnet. Mhm.
Nie, absolutnie to nie tak, bo to po 3 tygodniach będzie wielkie wypalenie i wielka frustracja, którą zajemy.
Mhm.
No nie ma innej metody. Tak naprawdę chodzi o to, żeby zwiększyć przede wszystkim tą swoją codzienną aktywność.
Mhm.
Kroki. No wszyscy mówią, że obsesyjnie mierzymy kroki, ale coś w tym jest.
Jak ktoś powiedział, przestaliśmy chodzić, wszyscy teraz robią kroki.
Wszyscy tak, to <laughs> trochę tak jest, ale faktycznie te 8-10 tysięcy to jest taki minimum, naprawdę minimorum, ale warto też pamiętać, żeby od czasu do czasu wpleść, czyli ze 2 razy w tygodniu jakieś ćwiczenia wzmacniające.
Mhm.
To nie musi być siłownia, ale to mogą być właśnie ćwiczenia oporowe z gumami. To może być dla kobiet joga i pilates.
Mhm.
Bardzo, bardzo cenny rodzaj aktywności, który uruchomi mięśnie, takie mięśnie, które dawno pewnie nie były w ogóle używane.
A takie mikronawyki, ja teraz powiem coś, co dla mnie samej jest bardzo okrutne, bo ja nienawidzę wchodzić po schodach, a mieszkam na trzecim piętrze bez windy, więc robię to i tak, ale zamiana windy na schody, takie mikro rzeczy.
Jeżeli stawy pozwalają, czemu nie?
Mhm.
A oczywiście tak. Takie rzeczy jak przyjść to jeszcze kawałek dalej, pójście do sklepu, nawet jak brakuje nam tej kostki masła, nie wsiadajmy w samochód, idziemy na piechotę.
Dojście kawałek dalej. Mhm.
Po prostu zresztą sklep zazwyczaj będzie za rogu.
Mhm.
<laughs> Taka jest prawda.
Tak, niektóre nawet będą dwa.
<laughs> Tak.
Czyli to, co może przerażać na początku właśnie więcej ruchu, to od razu mamy wizję, że to musi być 15 kilometrów na rowerze codziennie, tak, ale chodzi o drobne rzeczy też.
Maraton, tak. Nie, zaczynamy o drobne rzeczy, a to wszystko przynosi po prostu olbrzymie korzyści.
Mhm. I te 500-700 kalorii niedoboru, to też nie brzmi jakoś bardzo strasznie, tak?
Bardzo drastycznie, prawda?
Bardzo.
Tak.
Tak, to brzmi zupełnie tak niegroźnie.
A nasze ciało przyjmie to po prostu, weźmie to za dobrą monetę. Uzna, że okej, no widać, tak teraz ma być, tak?
Mhm.
Że może jem trochę mniej, ale to nie jest jakoś bardzo brutalne w stosunku do mnie, do mojego ciała, tak?
Mhm.
Więc będę to jakoś chciał zaakceptować.
Mhm. Bez szokoterapii.
Bez szokoterapii i pamiętajmy, dobra redukcja masy ciała to jest na poziomie mniej więcej 2 kg na miesiąc. No, pierwszy miesiąc to są zazwyczaj 3-4 kg, bo pozbywamy też się nadmiaru wody, no różnych takich dodatków, ale 2 kg na miesiąc to jest rozsądna redukcja masy ciała, taka, która nie uruchomi w nas tych mechanizmów obronnych.
Mhm. I to jest z mojej perspektywy patrząc bardzo dobra wiadomość, bo to właśnie nie brzmi jakoś bardzo radykalnie, tylko to są małe kroki, rewolucja, nie ewolucja, tak, i to już jest fajnie.
Ewolucja, nie rewolucja.
Tak, dokładnie, tak, rewolucja, nie ewolucja, tak, także małymi krokami dochodzimy do tego, co chcemy tam osiągnąć, czyli zdrowego funkcjonowania.
Ewolucja, nie rewolucja, tak. Tak.
No dobrze, to mówimy, no to jednak mimo wszystko jest pewien wysiłek. Czy teraz, kiedy mówi się dużo o farmakoterapii otyłości, nie jest tak, że możemy to wszystko zignorować i po prostu leczyć się farmakologicznie?
No, farmakoterapia otyłości to jest przełom. Coś, co w ogóle zmieniło perspektywę naszych pacjentów, ale to jest, jak zawsze podkreślamy, element leczenia otyłości.
Mhm. Mhm.
Jak rozmawiam z moimi pacjentami o włączeniu leku, to mówię, że zawieram z nimi rodzaj kontraktu terapeutycznego, że daję im narzędzie, które pomoże zmienić styl życia.
Mhm.
Jeżeli ich całe leczenie otyłości będzie polegało tylko na tym, że na przykład łykną tabletkę albo zrobią sobie zastrzyk, to nic z tego nie będzie, bo nie zmienią nawyków.
Mhm.
Jak odstawią lek, masa ciała wróci. No nie ma innej możliwości.
Mhm.
Poza tym ta redukcja masy ciała będzie niezdrowa, bo my chcemy, żeby pacjent zmniejszał objętość tkanki tłuszczowej, a nie tracił mięśni. Jeżeli pacjent przestaje jeść, a nie rusza się, nie uzupełnia sobie białka, bo to też jest bardzo, bardzo istotne, to traci masę mięśniową.
Mhm.
A ta masa mięśniowa jest potrzebna po to, żeby potem nie było tego, co nazywaliśmy efektem jojo, a teraz nazywamy nawrotem choroby otyłościowej. Masa mięśniowa daje nam dobrą podstawową przemianę materii, tą wysiłkową też przemianę materii i dzięki temu jesteśmy w stanie zachować taki dobry bilans energetyczny po odstawieniu leku.
Mhm. Poza tym budowanie masy mięśniowej to jest trochę też takie gromadzenie kapitału na przyszłość, prawda? W momencie, kiedy zaczniemy ją tracić, tak czy siak.
Oczywiście prewencja upadków, tego, co nazywamy kruchością, tak?
Mhm. Tak.
Zespołem kruchości, co towarzyszy, no niestety, procesowi starzenia, który no nieuchronnie dotyczy nas wszystkich.
Mhm. Sama farmakoterapia to jest zaledwie początek albo element leczenia, a nie.
Element leczenia niezmiernie istotny, bo te leki nie tylko redukują masę ciała, ale chronią nasze serce, nasze nerki, naszą wątrobę.
Mhm. Mhm.
My mamy świetne badania dla tych leków, faktycznie jesteśmy nimi oszołomieni, bardzo się cieszymy, że one są dostępne, ale jak trzeba je stosować, to stosować z głową, czyli jako element całego leczenia choroby.
Mhm. Mhm. No dobra, to jest przełom, ale myśli pani profesor, że nie wiem, za 10 lat leczenie otyłości będzie właśnie szło w tym kierunku? Jeszcze bardziej, tak?
Tak, to co nam się marzy, to jest personalizacja farmakoterapii otyłości, bo my mamy świetne leki, ale one tak naprawdę działają na 1, 2, 3 mechanizmy prowadzące do rozwoju otyłości, a tych mechanizmów jest multum, więc marzy nam się takie leczenie, które będzie dopasowane do pacjenta.
Mhm. Mhm.
Nie tylko pod kątem powikłań, bo teraz wiemy, że jak ktoś ma na przykład duże ryzyko sercowo-naczyniowe, to powinien dostać konkretny lek, po to, żeby nie tylko redukować masę ciała, ale to ryzyko sobie zmniejszać.
Mhm. Tak.
Czyli jakby, ale to już mówimy w tym momencie o takim działaniu jakby kontroli szkód, prawda?
Mhm.
Które spowodowała otyłość.
Mhm.
My byśmy chcieli Żeby jeszcze móc jakby dopasować to leczenie nie tylko pod kątem powikłań towarzyszących otyłości, ale przyczyny choroby.
Mhm.
I mamy nadzieję, że będziemy mieli już cały wachlarz leków za te 10 lat i będziemy w stanie też opracować testy, takie testy, które nam pozwolą spersonalizować to leczenie. Tak, żeby dla tego konkretnego pacjenta wybrać leczenie, które będzie uderzało w kluczowy mechanizm prowadzący do rozwoju tej choroby.
Mhm. Te, które u niego się tam dzieją.
U niego jest tak.
No to bardzo taka perspektywa obiecująca rzeczywiście.
Ale też w takim właśnie trendzie, do którego dążymy, żeby to leczenie czegokolwiek, jakiejkolwiek choroby przewlekłej było dopasowane, spersonalizowane.
Mhm. Było personalizowane.
Tak.
Tak. No, pani profesor, to na koniec jeszcze tak, gdyby miała pani obalić jeden mit, taki najbardziej szkodliwy na temat otyłości, to co by to było?
Pierwszy mit żeśmy już obaliły o tym, że to jest wybór.
Tak. Mhm.
Druga rzecz to, że leczenie otyłości za pomocą leków, czy też operacji bariatrycznej to droga na skróty. Otóż nie. To jest tak naprawdę odpowiedzialne podejście do leczenia przewlekłej choroby, która nie kontroluje się li wyłącznie za pomocą zmiany stylu życia.
Mhm.
Nikt pacjentowi z cukrzycą czy nadciśnieniem nie proponuje wyłącznie modyfikacji stylu życia i nie traktuje go jako słabeusza, gdy ten pacjent bierze lek, prawda, na cukrzycę czy na nadciśnienie.
Mhm. Mhm. Oczywiście.
Tak samo patrzmy na naszych chorych z otyłością. Mamy leki, którymi możemy im pomóc i to nie jest, jeżeli pacjent prosi o taki lek, oczywiście rzetelnie oceńmy, czy ma wskazania do jego zastosowania, czy nie, ale nie mówmy mu, że to droga na skróty i że to brak jego silnej woli.
Mhm.
On tego leku po prostu potrzebuje.
Bardzo dziękuję pani profesor za tę rozmowę. Mam nadzieję, że państwo, którzy nas słuchali, poukładali sobie troszeczkę właśnie te mity i fakty w głowie. Serdecznie zapraszam na portal polfarmadlaciebie.pl, gdzie pani profesor ma jeszcze swoje wykłady. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę i mam nadzieję do usłyszenia jeszcze.
Bardzo dziękuję, do usłyszenia.
To był podcast dla lekarzy. Bez fartucha. Po więcej ciekawych treści dla lekarek i lekarzy zajrzyj na www.polfarmadlaciebie.pl.